Smartfon Motorola Moto G sześć. Prezentowany model smartfona to połączenie długiej tradycji marki oraz doświadczenia w tworzeniu innowacyjnych i nowoczesnych rozwiązań. Specjalnie zwężone ramki pomieściły prawie sześciocalowy ekran Full H D plus w proporcjach osiemnaście do dziewięciu, nie powiększając przy tym rozmiarów samego telefonu. Wbudowany czytnik linii papilarnych z łatwością pomoże Ci zablokować urządzenie za jednym dotknięciem. Szukasz smartfona z możliwością robienia pięknych zdjęć? Od teraz każde ujęcie zrobi na Tobie wrażenie nawet w słabym oświetleniu. Dzięki aparatowi dwanaście megapikseli z jasnym obiektywem f jeden osiem oraz technologii Dual Autofocus Pixel, ten sprzęt zagwarantuje Ci zdjęcia w wyjątkowej jakości. Natomiast wydajna bateria o pojemności trzy tysiące miliamperogodzin z opcją szybkiego ładowania Turbo Power pozwoli Ci na korzystanie z potencjału tego modelu przez bardzo długi czas. Smartfon Motorola Moto G sześć to inteligentna technologia w pięknej formie, która zapewni Ci pełnię kontroli w każdej sytuacji.